Rosjanie wymordowali 20 tysięcy polskich kobiet, dzieci, starców i mężczyzn, niejednokrotnie rozsiekanych szablami. Dziś rocznica rzezi Pragi z 4 listopada 1794 roku, która była symbolicznym końcem powstania kościuszkowskiego. Tym, którzy rozmywają sowieckie zbrodnie, mówiąc, że to nie Rosjanie, przypominam, że w 1794 roku Sowietów jeszcze nie było. Rzeź Pragi to lekcja o ryzyku, jakie niesie za sobą radykalizm bez perspektyw. Powstanie, które było ostentacyjnym wsparciem rewolucji francuskiej, zakończyło się redukcją bastionów polskości. Roman Dmowski piętnował zrywy słabo przygotowane, w szale atrakcyjnych, ale krótkotrwałych, romantycznych uniesień, stawiając na mniej atrakcyjną wizerunkowo i bardziej wymagającą pracę u podstaw małymi krokami. Popadł przez to przecież finalnie w konflikt z radykalnym ONR-em. A wy co myślicie? Praca małymi krokami czy romantyczne zrywy?